Siemanko, tu Retro Burger, jak tam się trzymacie w taki upał? Upał jest okropny, u mnie trzydzieści pięć stopni. Tak w ogóle gorąco i dzisiaj sobie zagramy oczywiście w Sailor Moon. W ogóle sorki za małe opóźnienie, no ale jest tak gorąco, że nawet nagrywać się zebrać trudno. Dobra, zagramy sobie w Bishoujo Senshi Sailor Moon R, bo któryś z widzów tam chciał. Graliśmy to już na kanale, tylko że bez głosu mojego skromnego. I graliśmy Minako, a więc dzisiaj zagramy sobie może Rei. Tu już widać wrogów. Czarnego Księżyca, Mamoru, Tuxedo, Sailor Moon. No i mamy tutaj już czołóweczkę, stronę tytułową, menu. Gra wydana przez Bandai w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku na S N E S-a. I jedziemy. Ta muzyczka mi się podoba przy wyborze, taka fajna jest. Dobra, jedziemy z Rei. Tutaj Rei się zmieniła już. No, to jedziemy. A, jeszcze tutaj mamy intro takie. No i co ta Rei tutaj ma? A, takie walenie z piąchy ma. O, tu ma taki przerzut. Tu ma czar. Jak długo się przytrzyma i narośnie ta energia, to puszczamy czar. Możemy ładować z obcasa. <laughs> Tu mamy, tu mamy taki skok.
Mówię wam, gorąco jak fiks, lepiej siedźcie w domu, nie wychodźcie na to słońce, oglądajcie kanał Retro Burger. Dzisiaj zagramy sobie tylko jeden coin. Na jednym kredycie zagramy, gdyż boję się, że mi komputer wywali od tego gorąca. Mam nadzieję, że nie wywali w trakcie grania. I z obsasa. Hopsasa z obsasa. W grze mamy aż trzy życia. Tutaj jest chyba jeszcze jeden czar. Z tego co pamiętam. Tylko jak się go... O, tak właśnie. Jeszcze Rej ma tutaj mandale. Te kokardki nad energią to są... To jest liczba tych czarów właśnie. Muzyka taka sobie średnia. Weźmiemy sobie lizaczka. O, ten ma taki szybki atak. Aż mnie zdzielili.
Zobaczymy tutaj, czy jak damy na dół, to aha, jest. Czyli tak jak w Final Fight można podczas uderzenia przerzucać. Tu będzie chyba energia, nie, to jest życie to było. Żeby mi się tylko ten... O, jak Rej płacze, jak siedzi. Żeby mi się tylko ten komputer nie zawiesił, to będzie dobrze. Tu mamy jakiegoś kurczaka chyba. A ten co robi? Dusi. O, już dusi mnie. A dwa naraz to mamy coś takiego. O, właśnie. Dawaj, Rej. O, teraz tu mamy tą Esmeraldę. Może pójdźmy na niej czar. Zrobimy jej mandalę. Lecisz, lecisz. Lecisz. I mamy to. Tuxedo. Du, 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 du. Luna. Luna guma. Ocena B. Dobra, pomińmy sobie ten. No nie da się pominąć. Mamy drugi etap. Weźmiemy sobie od razu czar.
Ta sceneria tu mi się nie podoba, taki jakiś bajeczny las z takimi grzybami wielkimi. Nie jest to motyw z czarodziejki na pewno. Wiecie co, ja sobie lepiej zapiszę tutaj tą grę i, i zrestartuję sobie nagrywanie, bo się boję, że, że mi ten komputer odmówi dzisiaj posłuszeństwa. Save state. Yes. Dobra, teraz sobie wczytamy grę. Save state było, to teraz trzeba open state. O kurczę, nie wczytało nam, ale kurczę, jeden numer. Pick state, może pick state? Nie, to jest wybór. Open state. Unable to load state. Kurczę, słuchajcie, ale numer. Checksum file. Może tutaj zapisało na tej części. Tak jest, dobra, udało się. Jedziemy dalej, panowie i panie. Mówię wam, okropnie jest gorąco. Człowiek nic nie robi, nagrywa i, i się z niego leje.
Lepiej w niedzielne popołudnie oglądać filmy na kanale Retro Burger niż siedzieć w tym słońcu. A ten mnie wkurza taki. Tu przerzut. A tutaj się ich wyrzucało z tej tratwy no, do wody i, i nie trzeba było ich zabijać. Ale straciłem życie. Faja, faja. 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 Faja, faja. Przerzut, faja. A, a ta lata jak... Mandale puścimy. Tak jest. Aż wpadłem do wody i mnie zabiło. Teraz tratwa chyba docmuje tam. Gdzie, a nie, jeszcze tutaj. A, nie wpadnij, Rej. Noż, niepotrzebnie straciłem to życie.
Dobra, nie będę się z nimi bawił. Płonąca mandala! Faja, faja! O, i tutaj już idziemy. Tu mamy różę od Tuxedo, która nam uzupełnia w całości energię. Ale mamy tylko jedno życie, także... O, i tutaj będzie ten. Jak on się nazywał? Jak on się nazywał? Nie Rubeus, czy Rubeus właśnie? Nie, nie Rubeus. Zrobimy mu czara. Zrobimy mu mandalę. I po chłopie. Rej się śmieje. I jedziemy dalej. Trzeci etap. O, jest Setsuna. Sailor Pluto otwiera wrota czasu. I jesteśmy już chyba w Kryształowym Królestwie. Dobra, nie będziemy, mamy na tyle czarów, także nie będziemy się tutaj z nimi bawić. A, myślałem, że go wyrzucę tam, ale się nie udało. A, zabili mnie. Dobra, nie będziemy tu już dalej grać, bo grę pewnie świetnie znacie. Trzymajcie się, miłej niedzieli, uważajcie na siebie, nie siedźcie długo na słońcu. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć. Oj, tu jeszcze Luna dostaje. <laughs> I czy zapłacze. Dobra, na razie, do następnego, hej.